Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. Na ustach kibiców jedno pytanie: kto wygra? Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Witam Państwa, Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Radomiak mierzy się z Lechią Gdańsk.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać.
Uwaga, będzie szansa bramkowa! Piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone.
Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Skuteczna interwencja, piłka wybita. Piłka za boiskiem, korner. Podanie dociera do Wolskiego. I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Brzydki fragment. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać się przy piłce. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Może być groźnie. Czy zdoła strzelić? Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Jest próba strzału. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
A teraz będzie dobra okazja. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Kontra, muszą się szybko cofać. Szansa na gola. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. No i piłka skozłowała jeszcze tuż przed strzałem, co dodatkowo zmyliło bramkarza. Dobry pomysł i świetne wykonanie.
Do tej pory było to wyrównane spotkanie. Dopiero teraz widzimy pierwszą bramkę.
A reminder that the reserves are in action tomorrow.
Zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu.
If you'd like more ticket details, have a look at the club website or contact the ticket office for more information.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Postanowił strzelać. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Dobre przerwanie akcji rywala. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. I zatrzymał to ładnie. Donis. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie.
Ależ teraz było blisko wyrównania. Na ich szczęście mają między słupkami naprawdę zdolnego bramkarza. Świetnie to teraz zatrzymał. Czapki z głów.
Ależ Psute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Tracą piłkę gracze Radomiaka. Chorągiewka w górze, gra przerwana.
Widać, że była próba powrotu na pozycję, ale zabrakło synchronizacji albo może odrobiny cierpliwości przy tym podaniu.
To może być szansa. No i proszę, wyszedł w odpowiednim momencie, przerwał akcję. Brawo, dobrze w obronie. A i piłka leci daleko od bramki, nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Zero zaskoczenia, piłka wpada prosto w rękawice.
W ostatnim kwadransie obserwujemy niemal całkowitą dominację przyjezdnych. To oni teraz przeważają i naprawdę wydaje się, że... Ale mamy zagrożenie bramki?
Tak, tak, piłka w bramce! Odskakują rywalom, mają już dwa gole przewagi.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Dwa do zera, gramy dalej. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. A i niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Do końca meczu już tylko mi... Ale może teraz będzie szansa. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. I dalej groźnie. Blokuje ten strzał. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska.